Dziś nagrywam taki tunel pod drogą i pod parkingiem, do którego wlazłem. Jest to tunel dla górskiego potoku, a być może to jest tylko wstęp, po którym wejdę do znacznie większego tunelu, a mianowicie tunelu w trakcie budowy nowego odcinka autostrady E6. No i po takich głazach tutaj się chodzi. Te rury, te instalacje, które są tutaj pociągnięte, to one są pociągnięte na potrzeby tej budowy. A ja idę wyschniętym korytem tunelu, potoku, co ja opowiadam. Tylko muszę uważać, bo ten szlam jest bardzo śliski i naprawdę nie ułatwia chodzenia. Oprócz tego się robi nisko i można sobie tutaj porządnego guza nabić. I zaraz zobaczymy, gdzie mnie to wyprowadzi. No, zwolnione tempo jest, bo to naprawdę niewygodnie się chodzi. Coraz niżej. Ale już na szczęście wyjście niedaleko. Hop. No i proszę. Wylazłem. No a teraz kieruję się cały czas w górę. Być może uda mi się wejść do prawdziwego tunelu. <laughs> No i tu jest ten parking. Na razie pauzuję to nagrywanie. No właśnie tak to wygląda ten odcinek, co przeszedłem, a tutaj strumyczek <laughs> coraz bardziej grzęźnie między tymi głazami. Tak już tutaj można sobie spokojnie iść suchą nogą. Nie trzeba się schylać. A przede mną być może zaraz się ukaże czeluść tego tunelu w trakcie budowy, do którego, mam nadzieję, uda mi się samowolnie wejść i co nieco pokazać, uwiecznić, upamiętnić, jak ten tunel wyglądał przed budową. Tu jest zrobiony taki malutki tunelik dla tego strumienia. Dzisiaj jest sobota. Być może dzisiaj ktoś tutaj pracuje, bo tutaj zaraz po wyjeździe z tego tunelu będzie most przez Miosę w miejscowości Tangen.
Ale proszę bardzo. Nie widać pracowników. A być może natknę się na nich w środku i mnie pogonią. No ale moi widzowie na pewno chcieliby to zobaczyć, jak zostaje wyproszony. Zatem idę już do środka. Tylko tu znowu muszę zejść, jest dość stromo. Zaraz będę kontynuował, jak tam będę w środku. No i proszę. Wlazłem do środka, już jest w miarę równo pod nogami. Nie osuwają mi się te kamienie, także mogę spokojnie sobie skupić się na filmowaniu. I pokazuję Wam tunel w trakcie drążenia. Ciekaw jestem, jaki on jest długi. Tak jakby prace trwały. Słychać jakieś maszyny tam. Ale podejrzewam, że jest już zrobiona przebitka na drugą stronę. Z tej prostej przyczyny, że tu, gdzie wchodziłem, sami widzieliście wjechanie jakimkolwiek sprzętem, no może za wyjątkiem koparki, jest niemożliwe. Natomiast tu już jest rozjeżdżone ładnie przez ciężarówki i jeszcze słychać takie buczenie gdzieś daleko. Czyli prace tutaj w dalszym ciągu trwają. To jest chyba agregat tynkarski. Ta maszyna, co tutaj stoi. Zobaczcie, to jest wszystko natryśnięty beton. Natomiast te kotwy, one trzymają siatkę. Także jest to zabezpieczone najpierw siatką, a później jest natryśnięte betonem. A, to nie jest, myślałem, że to jest ten. Myślałem, że to jest agregat, to jest normalnie podnośnik samochodowy. Zobaczcie.
No i tam jest chyba mam znowu brudny obiektyw, bo coś rozmazuje. Zrobię pauzę na chwilę. Widzicie? Już znacznie lepiej bez tych rozmazań. No to jest ten wlot do tego właśnie tunelu, którędy wlazłem. Natomiast tam wyraźnie słychać, albo jest jakaś dmuchawa, albo trwają prace. No nic. Idę zobaczyć, jak daleko mi się uda dojść. Tu jest oświetlenie. Tam jest malutka wnęka wybudowana techniczna. Zaraz wejdziemy na Krakena. To pokażę wam, co tam jest zrobione. A, to dopiero jest tutaj szalunek. Jak zbliżę się tam, a faktycznie są pracownicy, to niestety, ale nie będę mógł świecić, ale mam nadzieję, że jakość jest w miarę dobra przy tym oświetleniu tymi świetlówkami. Tutaj jakie jezioro wody się nazbierało. Ta woda gdzieś musi odpływać. Nie wiem, na co się porywam, bo niekiedy te tunele to mają po 10 km długości. Ja mam nadzieję, że ten taki długi nie będzie. Chociaż zaraz zobaczę na OpenStreetMap, ponieważ na OSM-ie są pozaznaczane drogi, które są w planie, w budowie, no to będę mniej więcej wiedział, gdzie jest zakończenie tego tunelu. A na razie hałas coraz bardziej się wzmaga.
Coś jedzie. I tu muszę się już zacząć chować, ponieważ widzicie, jaka zawiesina jest spalin. I tutaj mają magazyn z narzędziami, który jest otwarty. I teraz ja muszę nie dać się tutaj złapać. Czyli będzie zabawa w kotka i myszkę. Jedyne, co będę mógł zrobić, to się schować tutaj za tym barakiem. Ale jak któryś się pójdzie na tył baraku wylać, to wtedy jestem złapany. Nie wiem, czy iść tam dalej, bo tam widzę maszyny. Oni chyba tutaj robią 24 godziny na dobę. No ale kawałek jeszcze podejdę. O, i tam jest jeszcze jakieś pomieszczenie za tym szalunkiem. W zasadzie bardzo dobre miejsce, żeby tutaj się schować. Bo jak o godzinie 10 tutaj przyjadą, znaczy niekoniecznie o 10, po jakieś narzędzia przyjadą o dowolnej porze, to tutaj będę trudny do namierzenia. Ale spaliny, nim wyżej, tym więcej spalin. Tylko wyjdę poza obszar tego światła roboczego. Taka tutaj jest wnęka i szalunek. Ja już mówię, do czego jest to wnęka przeznaczona. To jest tak zwany schron dla ludzi w przypadku jakiejś katastrofy w tunelu. To tu będą takie drzwi gazoszczelne, drzwi bezpieczeństwa. Tymi tunelami to będą doprowadzone takie media jak telefon, żeby zadzwonić po ratunek. Być może będzie też doprowadzone świeże powietrze, żeby tutaj było to takie bezpieczne schronienie w wypadku katastrofy. Jak się jedzie samochodem, to w tunelach co kawałek tutaj są takie właśnie drzwi. No i tak będzie właśnie wyglądało te pomieszczenie na wypadek jakiejś tunelowej katastrofy. No ja już wychodzę zobaczyć tam dalej, czy coś się zadziało, czy coś nadjeżdża.
Kawałek jeszcze podejdę. Dobra, bo w tej mgle nie ma co na siłę nagrywać. Jak będzie coś ciekawszego, to wam pokażę dalej. Chyba wtedy nie nagrywałem, jak leżałem po prostu na glebie. Cały jestem bialusieńki. Jechał jakiś samochód, stamtąd wyjechał, pojechał w tamtą stronę. Na sam koniec. Może mnie zauważyli na kamerach. I teraz pojechał jakiś bus, żeby mnie tutaj szukać. A ja sobie ucieknę szybko tutaj, to będzie więcej możliwości schowania. I poczekam, aż on będzie wracał, bo na pewno będzie wracał. Tam nie ma wyjazdu. Także tutaj będę sobie kontrolował sytuację i żeby stąd uciec niepostrzeżenie. A ja jestem cały biały, bo leżałem na tym mokrym żwirze. Ale się zasyfiłem. No i co teraz? A teraz tutaj sobie stąd nie wyjdę. Będę musiał sobie tutaj poczekać. Bo on na pewno będzie wracał za chwilę, ten busik. Jeszcze sobie tam już chyba jedzie. Nie lubię bezczynności, dlatego pomimo, że mam teraz, jestem obstawiony z dwóch stron, tam na wprost toczą się prace, a za plecami mam bus, który pojechał, tylko go chyba nie nagrałem. No ja tu leżałem na tej kupie tego żwiru, żeby się schować. Aj, i teraz nie wiem, co robić. Idę do przodu, a z tyłu ten może w każdej chwili mi wyjechać. I tutaj jak mi wyjedzie, to już się nie schowam nigdzie. Nie ma szans, żebym tutaj się schował. Jedynie ta kupeczka tego żwiru to mnie ratuje. Za nią mogę sobie przykucnąć, położyć się w zasadzie, żeby mnie nie było widać. Natomiast tam nie będzie więcej skrytek. Ja nie widzę. Kurczę, bardzo niebezpieczne miejsce. Tutaj to się dam złapać na pewno. Słychać klaksony. O i tam widać już światła. Tam już widać jeżdżące samochody.
O, jeździ jakaś ładowara ciężka. Dobra, nie, to jednak się zawracam. To będzie koniec tego filmu. Ja nie chcę sobie miejscówy spalić, bo być może przyjadę tutaj spróbować szczęścia w niedzielę i wtedy ten film będzie miał kontynuację. A jeżeli nie będzie miał kontynuacji, to i tak zapraszam do opisu, bo o, jedzie samochód następny. Kurwa. Ale ja mam pecha dzisiaj. Teraz to mnie chyba za... Dobra. Nie wiem, jak ja stąd wyjdę niepostrzeżenie, ale może jakoś się uda. Tamci tym busikiem to może jakieś kierownictwo, bo jechali do biura siedzieć w papierach, natomiast bus będzie tam stał przy wylocie tunelu, pusty, bo coś długo nie wraca. A ja sobie koło niego najzwyczajniej przejdę, o ile nikogo w środku nie będzie. No i tą samą drogą, tym korytem tego potoku wyjdę stąd. Także jeszcze jak tutaj jestem, to wam pokażę tutaj ten magazynek. Im trochę tutaj poszpieguję. Albo nie, dobra. Albo dobra, pokażę. O, cholera, dobra, nie będę pokazywał, bo jeszcze zrobię reklamę jakiemuś, nie wiem, złodziejowi, który zechce tutaj po prostu iść w moje ślady i coś powynosić z budowy. A ja tylko dokumentuję, pokazuję, jak to właśnie wygląda budowa tunelu. No, kupę błota. Jestem cały zabłocony dzisiaj, brudny. Jak ja się doczyszczę, tego nie wiem. Teraz pokazuję. Tam są pracownicy. Tam oni coś robią. Teraz wam przyzumuję. Stoi ten bus, przed którym uciekałem, i oni coś robią przy podnośniku samochodowym. Jeden jest pracownik. Ja wiem, że słabo widać, ale no niestety to jest na zoomie. O. Także na razie muszę sobie tutaj poczekać, żeby wyjść. <laughs> No, coś tam będzie robił. <laughs> No to sobie poczekam. Albo polecę na przypał koło niego. Że zajęty <laughs> robotą mnie nie zauważy, jestem na ciemno ubrany. <laughs> Zobaczcie, już jest całkiem blisko mnie, a ja dalej filmuję z ukrycia. Może mnie nie zauważy, to będę mógł się ewakuować tutaj z tego tunelu. Wiem, co robi. Odczepia kabel.
Niech kawałeczek jeszcze dalej odjedzie, to ja sobie niepostrzeżenie stąd wyjdę. <laughs> Jak będzie się przemieszczał do następnego haka, to ja wtedy robię ucieczkę z tego tunelu. On jadąc w tamtym kierunku musi patrzeć, gdzie jedzie, bo na pewno nie będzie spoglądał za siebie. No i dobra, ja wychodzę sobie. Tutaj zaparkował swojego busika. Także taka dzisiaj przygoda. No ja sprawdzałem mniej więcej, no bo ciężko mi jest to określić z mapy, ale wiem, że to będzie tunel kolejowy i jego długość to nawet kilkanaście kilometrów może mieć, ale przekrój, średnica tego tunelu, jak na kolejowy, to jest jakaś taka po prostu masakrycznie duża. To nie wiem, no bo po prostu tam na mapie budowa, co jest zaznaczona, ona się łączy z linią kolejową, ale jak na kolej, to mi ten tunel za wielki, no on wygląda mi raczej na taki autostradowy. No zobaczymy, jak go dokończą, co to będzie, nie? Ale potężna, potężna średnica tego tunelu. Także spokojnie tutaj mogłaby być autostrada. Tunelowe koleje <laughs> są dużo mniejsze.
Dobra, no to dziękuję za uwagę. No i zapraszam do opisu pod filmem, gdzie będzie podana lokalizacja tego tunelu, a ja po tym błocku muszę tutaj teraz wrócić. No widzicie, że od tej strony tutaj żaden samochód raczej nie dojedzie. No a tam w tych barakach są te biura. No i moja odzież. Tragedia. Cały jestem bielusieńki. Cały wymazany. No ale takie są skutki chowania się zabawy w kotka i myszkę w tunelach. No lepiej nie zostać złapanym. Dziękuję za uwagę.